Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, z tej strony diim dwa i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Pogromcy Mitów. Odcinek numer osiemnaście, mit osiemdziesiąty szósty. Bardzo fajny mit, który pewnie wielu z was czekało. Czy bonus odporność na błyskawice zmniejsza nam D M G na przykład szamana z przywoływania błyskawic? Mit, który naprawdę był pod każdym praktycznie odcinkiem z serii dodawany. Dlatego też wreszcie uzbierałem procenty na błyskawice i postanowiłem to sprawdzić. trzy tysiące plus, tyle bije bez żadnego A B S-u. Zaraz pokażę wam, że bije bez A B S-u oraz bez y, ekwipunku, który jest na surze. Oj, nie w tego pana miałem rzucić zaklęcie, ale ten pan niestety jest zbugowany i kompletnie nic z niego nie robi. Bonus na błyskawicę jest takim bonusem, który wchodzi czasem nam w jakiś ekwipunek, no i wtedy nie wiemy, co za bardzo z nim zrobić. dwa siedemset, trzy pary, więc to jest jakiś taki dobry, dobre odejście od tego, co może walnąć szaman. No, trzy dwieście, tak, to jest bardzo okej. Ja będę miał na sobie aż, uważajcie, piętnaście zbroja, piętnaście hełm, piętnaście bransoleta i piętnaście kask. Łącznie sześćdziesiąt procent. Na razie nie mogę tego potwierdzić, że ten bonus w ogóle nie wpływa na D M G szamana, lekarza, healera. Kompletnie przywoływanie błyskawic nie zmienia swojej siły tak naprawdę, więc każdy z nas, kto będzie chciał używać błyskawicy kontra szaman healer, niech się zastanowi, bo ten bonus kompletnie nie działa. Jak sami widzicie, mam sześćdziesiąt procent i z sześćdziesięciu procent z trzech tysięcy powinno zrobić się minimum tysiąc czterysta. Niestety, jak sami widzicie, D M G jest nadal takie samo, jakbym w ogóle nie miał żadnego ekwipunku na sobie, a nic nie ma na magię w ekwipunku, który właśnie założyłem, więc mit osiemdziesiąty szósty, niestety bonus ten totalnie nie działa na A B S-a, jako A B S na szamana lekarza. Na co działa? To będę sprawdzał w innym odcinku. Mit osiemdziesiąty siódmy. Czy wszystkie skille B M A uderzają z tej samej odległości? Wiecie, że mnie trochę to zaciekawiło? Naprawdę. Dlaczego to jest John? Proszę bardzo. Najpierw zacznijmy od pierwszego skilla. Okej, odległość jest. Odległość drugiego też jest. Ognisty duch. Nie bije. Czyli mit mogę od razu z góry obalić. Mroczna sfera. Bije z tej samej odległości, więc jest ok. Mm, to bije z kawałka dalej, a to musi podejść nasza sura, więc niestety każda odległość jest inna. No dobra, tutaj mamy to i zaraz zobaczymy, jak jest z mroczną sferą. Mroczna sfera. Kabum. I zaraz jeszcze zobaczymy ten ostatni.
Duszek, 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 duszek musi podejść najbliżej. Ale myślę, że to jest dobre rozwiązanie, bo duch jest bardzo, bardzo dobrym skillem. No i sami widzicie, odległości są różne, więc mit jest kompletnie obalony. Mit osiemdziesiąty siódmy, wszystkie mają kompletnie inną odległość. No sorry, tak, taki mamy klimat. John Kowalski. Eee, dobra, lecimy dalej. Mit osiemdziesiąty ósmy. Czy gdy zabija się jakiegoś gracza, to dostajemy expa za niego? Temat dwadzieścia cztery. Jakby to okazało się, że dostajemy nawet tysiąc expa za jednego gracza, to okazałoby się nagle, że wszyscy, ale to wszyscy źle expimy. Naprawdę. Ja aż postanowiłem to sprawdzić z czystej ciekawości. Bo jeśli okazałoby się, że no niestety okazało się inaczej, że nic nie dostajemy za tego zabitego gracza, ale może tylko z naszego królestwa. I powiem wam, że jeśli okazałoby się, że to jest prawda, że dostajemy nawet tysiąc expa albo pięćset expa, to bym był najbardziej zdziwiony z was wszystkich. Bo to znaczy, że dziewięćdziesiąty dziewiąty mogłem wbić sobie bijąc swoje nubki w M jeden, ale na szczęście nic nie dostajemy. Huh, to, to trochę uspokoiło mnie. Mit osiemdziesiąty dziewiąty. Znowu lekarz. Czy leczenie u szamana działa poprawnie? Pozdrawiam. No dobra, sprawdźmy to. Ze względu na to, że leczenie powinno dawać nam dwie rzeczy. Dodatkowe H P oraz zabierać efekty negatywne. H P? Daje, jak najbardziej daje. Raz daje mniej, raz daje więcej. To wszystko zależy od tego, ile mamy po pierwsze inteligencji, po drugie jaki poziom skilla, po trzecie ile jest procent na uleczenie danego skilla. To, to chyba przy P to jest sto dwadzieścia, ja mam na razie na M, jak sami widzicie. Niestety moje czytanie tego skilla jest koszmarne, bo nic nie wchodzi. Ale jak sami widzicie, <clears throat> leczy bardzo porządnie. Nie chciałem paść ze względu na to, że ja tam mam rangę bardzo negatywną. A tutaj poczekajcie, jest trucie, jest leczenie. Daje radę. Daje radę uleczyć to, co chcemy. I daje radę też uleczyć ilość H P, które nam zabiera, więc myślę, że leczenie w stu procentach działa poprawnie, chociaż zauważyłem, że czasem daje więcej niż jest napisane w naszym mm, opisie skilla. Nie wiem, czym to może być spowodowane, ale czasem na przykład tak jak teraz nie ulecza tych efektów negatywnych. Więc na razie efekty negatywne są uleczane po części w procentach, ze względu na to, że te części negatywne nie mam stu procent na to, tak? Jakbym miał na P skilla sto dwadzieścia procent na ulepszenie, uleczenie efektów negatywnych, to by było zawsze uleczenie w stu dwudziestu procentach, czyli w stu procentach, prawda?
No dobra, ja mogę uznać mit leczenia jako mit poprawny, mit zaliczony i to jest chyba najlepsze rozwiązanie tego mitu. Działa poprawnie, czyli compatible I O. <laughs> Tak, działa poprawnie. Mit dziewięć tysięcy. Ile trzeba mieć procent doświadczenia, żeby nie móc przeczytać skilla? Żeby nie móc. Żeby móc, potrzeba dwudziestu tysięcy. Zaraz to udowodnię na lekanie, bo tutaj na razie czytam najbardziej skille. Wbiją się na G, będą filmy z lekana, obiecuję. Potrzeba dwudziestu tysięcy expa, żeby wbić jakiekolwiek Q na kolejne plusy. Przeczytać, zrobić blech. Potrzeba dwudziestu tysięcy. To nie podlega żadnych normom. Ostatnio miałem nawet pytanie, czemu nie mogę czytać skilla? Mam level, mam książki, nie mogę czytać skilla. Pisze mi, że nie mogę, że mam za mało doświadczenia. Pisałem chyba z pięć razy, musisz poekspić. Ale jak to? Przecież mamy ten level. dwadzieścia tysięcy expa to jest to, co potrzeba na naszym koncie, żebyśmy cokolwiek mogli zrobić z naszą postacią. Więc mit, bardziej pytanie. Potrzeba dwadzieścia tysięcy expa na to, żeby przeczytać skilla. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podoba, polub, skomentuj, subskrybuj, zadaj pytanie do następnego odcinka. Jeśli będziecie naprawdę bardzo chcieli. W trakcie mieliście pięćset łapek w górę i widzimy się już jutro z kolejnym odcinkiem. Chyba zaszaleję w tym tygodniu i dopóki będą łapki w ciągu jednego dnia, do następnego dnia będą następne odcinki z Pogromcy Mitów. Nie wiem ile tych odcinków, do końca tygodnia. Bo potem będzie lekka przerwa z Pogromcą Mitów, żeby nie zanudzić was tym wszystkim. Do zobaczenia.
Nie chcesz przegapić kolejnego odcinka Pogromcy Mitów lub innych? Subskrybuj kanał, to ten czerwony przycisk na samym dole i zaznacz, że chcesz otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Pozdrawiam, DIIM dwa.